Cześć, dzień dobry. Witam Was w podcaście I T i Biznes. Nazywam się Grzegorz Tabor i na co dzień prowadzę trzy firmy, w tym firmę programistyczną, agencję doradczo-rekrutacyjną i SaaS do monitoringu cen konkurencji dla e-commerce. Podcast I T i Biznes kieruję do właścicieli firm oraz menadżerów, którzy na co dzień współpracują w swoich firmach często i dużo z szeroko pojętym I T i chcieliby realizować owe projekty I T bardziej świadomie i skuteczniej. Odcinek dwudziesty czwarty. Dlaczego monitoring Twoich systemów to podstawa? Wyobraź sobie, że prowadzisz sklep internetowy, a Twoi klienci wchodzą na stronę i... no właśnie, i nic się nie ładuje. Płacisz za reklamę, tracisz klientów i co najważniejsze, tracisz ich zaufanie. Właśnie dlatego monitoring systemów to podstawa. Czy wiesz, że według badań pięćdziesiąt trzy procent użytkowników opuszcza stronę, jeśli ładuje się ona dłużej niż trzy sekundy? To nie tylko kwestia komfortu użytkowników, ale także twarde dane, które przekładają się na Twoje zyski lub ich brak. Czego dowiesz się z dzisiejszego odcinka? Opowiem o tym, jakie elementy systemu warto monitorować, na co zwracać szczególną uwagę. Omówię, jak niektóre narzędzia mogą robić to za Ciebie i informować Cię o potencjalnym zagrożeniu w czasie rzeczywistym. Powiem o tym, co zrobić, jeśli w porę nie wykryjesz odchyleń. Przedstawię pokrótce, jakie kroki należy podjąć, gdy kryzys już się wydarzy, jakie są opcje naprawcze i kogo warto zaangażować do pomocy. Nie przedłużając, standardowo już serdecznie zapraszam do głównej części dzisiejszego odcinka. Cześć, dzień dobry. W odcinku dwudziestym czwartym, czyli tym dzisiejszym, poruszymy temat monitoringu systemów, który dla wielu właścicieli biznesów online jest albo oczywistością, albo zupełną tajemnicą. Zacznijmy od tego, czym jest w ogóle monitoring. Jest to tak naprawdę kluczowy element, który szczególnie dla firm jest ważny, kiedy one są w fazie wzrostu, modernizacji, ale także dla tych, które działają na rynku już od dłuższego czasu i na przykład zmagają się z długiem technologicznym lub nie zmagają się z długiem technologicznym, po prostu są i powinny być monitorowane. Monitoring odpowiada za urealnianie, czy system działa poprawnie lub jeżeli nie działa poprawnie, czyli jeżeli występują jakieś błędy, problemy, to właśnie kiedy one występują, w jakiej sytuacji, jak wyglądają. Zastanawiałeś bądź zastanawiałaś się kiedyś, jak wiele tracisz, kiedy twoja strona przestaje działać, albo kiedy działa zbyt wolno na przykład? Opowiem ci przykład z życia wzięty. Jeden z najpopularniejszych sklepów internetowych w Polsce zaplanował wielką akcję promocyjną na Black Friday. Niestety w kluczowym dniu ich serwery nie wytrzymały obciążenia, a strona przestała działać. No i przyczyną tutaj była niespotykana wcześniej liczba użytkowników przyciągniętych no, wyjątkowo atrakcyjnymi ofertami, jak to na Black Friday. To też były początki Black Friday w Polsce, więc sytuacja no, dla firmy po prostu zupełnie nowa.
No i czy firma była przygotowana na wzmożony ruch? Jak się okazało, nie. Czy po prostu nie przewidziano tak dużej skali zainteresowania? Nie wiadomo, być może. No ale na pewno sytuacja wywołała frustrację klientów, no bo umówmy się, no kto w Black Friday nie dotrze, nie, nie jest w stanie wejść do sklepu, nie jest w stanie dokonać zakupu produktów w odpowiednio obniżonych cenach, no ten jest po prostu zdenerwowany, traci zaufanie, no i wrzuca negatywne rzeczy na kanały komunikacyjne firmy, gdzie ona też potem cierpi finalnie P R-owo. Myślę, że to jest doskonały przykład, jak chwila nieuwagi może zniweczyć tak naprawdę tygodniowe planowanie, e, wysiłki całego zespołu marketingowego. No i koszty ponoszone w przypadku tego typu awarii, czy tego typu awarii systemu nie ograniczają się tylko do czasu, gdy system nie działa. To tak naprawdę są też koszty, które dotyczą dziesiątek godzin pracy twojego zespołu, na przykład marketingowego, nie tylko wcale działu I T, ale i konsekwencje mogą być też odczuwalne po usunięciu awarii, kiedy taki zniechęcony użytkownik po prostu nie chce wrócić. No i teraz skupmy się proszę w tym odcinku na tym, jakie elementy warto monitorować, biorąc pod uwagę przykłady firm z branży e-commerce oraz SaaS. No i po pierwsze warto monitorować dostępność aplikacji. W systemach SaaSowych sprawa wygląda trochę inaczej, ale też podobnie, czyli monitorujesz tutaj dostępność aplikacji dla użytkowników, czyli na przykład kiedy masz tysiące klientów korzystających z twojej platformy jednocześnie, to nie możesz sobie pozwolić na żaden downtime, czyli ten moment, kiedy strona nie działa, czy twoja aplikacja, no bo to powoduje ogromną frustrację, ale też po prostu zwyczajnie realną stratę finansową. To, co się dzieje, jeżeli aplikacja przestaje działać, no to z reguły po prostu użytkownicy rozważają przejście do konkurencji i tyle, szczególnie kiedy problemy powtarzają się cyklicznie w jakimś określonym czasie. Czyli po pierwsze monitorujemy dostępność aplikacji, dostępność sklepu internetowego. Po drugie, powinniśmy monitorować czas ładowania się poszczególnych podstron w tym systemie czy w tym sklepie. I trzeba tutaj zacząć od kluczowych elementów, czyli tych kluczowych podstron i to coś, co każdy właściciel biznesu online powinien traktować naprawdę serio. Bo jeżeli twoja strona, sklep, aplikacja, cokolwiek ładuje się wolniej niż trzy sekundy, to naprawdę masz z tym duży problem i to długoterminowo będzie, będzie po prostu nie okej dla twoich użytkowników. Co ważne, musisz być świadomy, ile tak realnie twoja strona się ładuje i jak to się rozkłada w perspektywie całego dnia. Bo może się okazać, że na przykład rano i po południu, kiedy ruch jest mniejszy, strona się ładuje poprawnie, czy twój sklep, ale na przykład wieczorem, kiedy użytkowników jest więcej, to wtedy pojawiają się jakieś problemy obciążeniowe, które niekoniecznie muszą się objawiać na przykład u ciebie, a mogą się objawiać u twojego klienta, który po prostu korzysta ze sklepu w innym miejscu. Warto na to zwrócić uwagę i warto to mieć pod kontrolą.
Trzecia rzecz, którą warto monitorować, to jest na przykład koszyk, ale miałem tutaj na myśli to, że warto monitorować taką główną funkcjonalność danego systemu, czy główne funkcjonalności, które są super krytyczne, czyli to powoduje, koszyk jest tutaj pięknym przykładem na, na poziomie e-commerce'ów, no bo jeżeli koszyk nie działa, no to e-commerce'y po prostu nie działają, czyli to po prostu nie da się dokonać zakupu, to jest oczywiste. I tego typu ważne funkcjonalności, które w Twojej aplikacji, w Twoim systemie powodują to, że w momencie, kiedy są niedostępne, to czegoś ważnego krytycznie dla Twojego biznesu nie da się zrobić, to to są te miejsca, które na pewno należałoby monitorować. Rzecz super oczywista, ale której zdarza się ludziom zapomnieć mega często, to data ważności domeny. Mieliśmy kilka przypadków w życiu, kiedy klienci zgłaszali nam jakąś awarię, a okazywało się, że to po prostu nie przedłużyli daty ważności domeny i to naprawdę łatwo przeoczyć, więc warto to też monitorować, no oczywiście w sposób zautomatyzowany, ale o tym za chwilkę. Coś, co jeszcze warto monitorować, to śledzić błędy w tak zwanych logach, czyli takich plikach na serwerze, gdzie te błędy się odkładają. No i znowu, tu też może się wydawać, że małe błędy są mało istotne, ot po prostu jakiś drobiazg, ale jeżeli taki błąd pojawia się regularnie, to oznacza, że coś naprawdę gdzieś nie gra i zanim sytuacja zrobi się poważniejsza, warto te błędy wychwytywać na bieżąco. No bo tutaj jeżeli monitorowanie logów błędów mamy zrobione w czasie rzeczywistym, to pozwala nam to szybko reagować na te błędy, zanim coś wybuchnie, no i stanie się prawdziwym problemem. Coś, co jeszcze warto monitorować, to jest rzecz super podstawowa, ale o niej się też zapomina, to są zasoby serwera. I teraz to jest coś, co jest kluczowe, szczególnie jeśli planujesz większą kampanię marketingową na przykład, albo kiedy zbliża się okres największej sprzedaży. Czyli przeciążenie serwera w tego typu momentach to jest naprawdę prawdziwy koszmar. I co gorsza, jak już jesteśmy w tym momencie, kiedy serwer jest przeciążony, trudno z tym coś tak naprawdę zrobić, no bo jeżeli ruchu jest po prostu za dużo względem zasobów, jaki ten ruch mogą obsłużyć, no to nic poza dokładaniem serwera, zmianą infrastruktury nie da się zrobić, ale to nie są działania, które wdraża się ad hoc. No i to jest też ta właśnie sytuacja, o której opowiadałem, tej firmy komputerowej, która w ramach Black Friday po prostu nie sprawdziła swoich serwerów, no i cały sklep im siadł i no, ściągnęli zbyt duży ruch i finalnie nie byli w stanie go obsłużyć. Dużo działań poświęconych, efekt nie do końca taki, jakiego się na pewno spodziewali. No i teraz postawmy sobie pytanie, jak monitorować systemy skutecznie. I to, żeby to monitorowanie było naprawdę skuteczne, myślę, że trzeba podejść do tego z kilku perspektyw. Nie ma jednej takiej złotej zasady, ale są pewne sprawdzone techniki i narzędzia przede wszystkim, które ułatwiają życie po prostu. I teraz kilka sposobów, które warto mieć na radarze. Na pewno warto wdrożyć narzędzie, które będzie działało dwadzieścia cztery na siedem i będzie monitorowało te kluczowe wskaźniki, o których wspomniałem przed chwilą.
jak czas działania serwera, jak obciążenie serwerów, jak zachowania nawet użytkowników na stronie. I dobra wiadomość jest taka, że większość narzędzi monitorujących zrobi to za ciebie i poinformuje cię, gdy tylko pojawi się jakiś problem. No i właśnie nie ma nic lepszego niż system, który powiadomi cię od razu, kiedy coś zaczyna się dziać, czyli dowiesz się od systemu, od systemu monitorującego twoją aplikację, twój sklep, że coś nie gra albo że coś trwa za długo, a nie od użytkownika, który już jest zdenerwowany i po prostu raczył cię powiadomić, bo tego typu już zgłoszenie to oznacza, że skala jest już na jakimś poziomie, no i już po prostu w tym momencie tak naprawdę generujesz sobie stratę. I te automatyczne alerty to jest tak naprawdę klucz do szybkiej reakcji, no bo ustawiasz sobie różne progi, czyli na przykład, aby system dał ci informację, kiedy czas ładowania określonej podstrony urośnie powyżej dwóch sekund, albo kiedy po prostu dana podstrona jest zupełnie niedostępna, albo kiedy ona ma jakiś błąd, na przykład błąd pięćset. No i wówczas dostaniesz powiadomienie, zanim ta sytuacja w ogóle wymknie się spod kontroli. No i wtedy też możesz podjąć działanie od razu, lub twój dział I T, lub twój software house, zamiast czekać, aż problemy zaczną się na dobre. To, co można w tego typu narzędziach też z reguły zobaczyć, to taki monitoring w czasie rzeczywistym, czyli zobaczyć, jak twoja strona, twój sklep, twoja aplikacja reaguje w konkretnych godzinach dnia, ile osób ją odwiedza, jak to się przekłada na ruch i jak to się przekłada też na ewentualne spadki wydajności. Czyli na przykład jeżeli prowadzisz kampanię reklamową, to jesteś w stanie przewidzieć, w jakich godzinach ona może działać sprawnie, no i też wcześniej oczywiście zareagować, jeżeli mogłoby się okazać, że w danym czasie już widzisz, że twój sklep na przykład działa wolniej, tak żeby sobie odpowiednio zwiększyć te zasoby i faktycznie móc ten większy ruch obsłużyć, aby twoje działania marketingowe zwyczajnie nie poszły na marne. No i okej, powiedzieliśmy sobie o tym, jakie elementy warto monitorować, jak to robić skutecznie, czyli właśnie o tym trochę narzędziu, z jakiego można skorzystać. I teraz właśnie chciałbym Wam opowiedzieć o narzędziu, które tak naprawdę może wykonać całą tę pracę za Ciebie. Jest to aplikacja, która została stworzona z myślą o jak najwcześniejszym reagowaniu na sytuację, zanim one w ogóle staną się problemem. No i gdzie indziej pochwalić się, kiedy nowa aplikacja wyjeżdża spod naszej stajni i jest tak naprawdę czymś, co rozwiązuje zarówno problemy biznesowe, jak i problemy działów I T. No i jest to aplikacja o nazwie Web Monitor. Web Monitor jest to aplikacja, która niskim kosztem daje wysokie korzyści. Ale sobie tutaj slogan wymyśliliśmy, ale tak jest, bo miesięczny koszt inwestycji Web Monitora w zapobieganie na przykład utracie zamówień czy działania kluczowych funkcjonalności w danym systemie zwraca się tak naprawdę już od pierwszego potencjalnie utraconego zamówienia, bo w momencie, kiedy on nas informuje o tym, że coś nie działa, no to dostajemy po prostu możliwość zareagowania szybciej i zminimalizowania strat, jakie mogłyby się pojawić. I to było naszym głównym aspektem, który przyświecał nam w wizji budowy tego narzędzia, aby działało ono sprawnie i było prawie za darmo, albo w pakiecie, nie wiem, o wartości pizzy, którą jako programiści uwielbiamy, zaraz obok kawy czy innych yerba mate. No i teraz na dzień piętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy nagrywam ten podcast, trwa okres testów wewnętrznych w zamkniętej grupie. I teraz jeśli chciałbyś sprawdzić, jak działa twój sklep, bądź twoja strona, bądź twoja aplikacja i chciałbyś to sprawdzić korzystając z naszego web monitora, to bardzo proszę napisz do mnie. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie do tego odcinka, no bo tutaj tak naprawdę zbudowania tej aplikacji pewnie nagram prędzej czy później jakiś dokładniejszy case study opowiadający o tym, jak wpadliśmy na ten pomysł, jak go zweryfikowaliśmy rynkowo i też jak podeszliśmy do realizacji i opublikowania tej aplikacji. Ale na dziś bardzo chciałbym podkreślić samą funkcjonalność i takie dwa kluczowe etapy, jakie mamy w naszej roadmapie. I teraz pierwsza faza aplikacji, która na dziś jest dostępna już do testów, jest to aplikacja, która zawiera etap monitoringu. Czyli Web Monitor sprawdzi, czy wasza strona się ładuje, czy wasz sklep jest dostępny, czy wasza aplikacja zawiera jakieś błędy. Jeżeli tylko cokolwiek tego typu wykryje, od razu dostaniecie o tym powiadomienie es em esowe. Czyli mówimy tutaj o błędach czterysta cztery, o błędach pięćset, czy problemach z A P I różnego rodzaju. Nie ma mowy, żeby tutaj temu narzędziu coś umknęło. Jeżeli słuchasz tego podcastu na stronie Web Monitora, możesz kliknąć w prawy górny przycisk na, na właśnie tej stronie i rozpocząć bezpłatny okres próbny. No i to była właśnie pierwsza wersja, czyli ta wersja związana z monitoringiem samym w sobie. Natomiast w naszej roadmapie, czyli takiej wizji tego, gdzie chcemy, żeby to narzędzie podążało, mamy drugą wersję jeszcze, która będzie pokrywała etap uproszczonych testów automatycznych, które w łatwy sposób możesz przygotować wraz na przykład z chatbotem wykorzystującym A I. Czyli w tym wypadku to już naprawdę zrobi różnicę, no bo teraz wyobraźcie sobie, że jesteście w stanie zweryfikować, że wasz sklep działa, że on działa szybko, albo kiedy działa wolno, w jakich godzinach, w jakich dniach, czy jest w tym jakaś powtarzalność. Możecie sobie to zgrać też z ruchem, jaki się pojawia i czy to wszystko ze sobą koreluje. Po wprowadzeniu zmian co do szybkości działania możecie sprawdzić, czy te zmiany faktycznie przyniosły rezultat. I do tego wszystkiego moglibyście jeszcze w łatwy sposób napisać chatbotowi: hej Web Monitor, sprawdzaj proszę co dziesięć minut mój koszyk, czy na pewno działa on poprawnie. I teraz Web Monitor sam napisze sobie scenariusz testowy, który przekaże Ci do pokazania tego, w jaki sposób będzie sprawdzał ten koszyk, czyli że na przykład znajdzie sobie produkt, doda go do koszyka, doda inny produkt, zwiększy ilość, zmniejszy ilość, wykona szereg różnych czynności, których, dzięki którym sprawdzi, czy ten koszyk działa poprawnie.
No i będzie jeszcze sprawdzał szybkość działania tego koszyka i tej określonej ścieżki. No i nie będziesz musiał tutaj nic klikać, nic ustawiać w żadnym kreatorze, tylko po prostu komunikować się z chatbotem. No, uważam, że to jest super sprawa i będziemy bardzo mocno w tym kierunku dążyć. Także teraz najbliższe kilka dni to są już takie zaawansowane testy w zamkniętej grupie. Przypominam, że jeżeli chciałbyś bądź chciałabyś do niej dołączyć, to śmiało napisz do mnie, chętnie prześlę Ci tutaj dostęp do wersji testowej tej aplikacji. No i w momencie, kiedy już uruchomimy wersję produkcyjną, będzie można z niej korzystać w stu procentach. Tak, w stu procentach z niej korzystać i tyle. <laughs> I teraz, jeżeli już urealnisz to, że jakieś problemy się pojawiają, to na pewno będzie warto, aby po prostu te problemy zgłosić, czy to do twojego działu I T, czy to w ogóle dział I T dodać do tego web monitora, tak żeby ktoś na bieżąco reagował na te wszystkie zgłoszenia, które aplikacja będzie ci zwracać. I podsumowując dzisiejszy odcinek, przyjrzeliśmy się dzisiaj tematowi, który jest absolutnie kluczowy dla każdego biznesu online. Jest to monitoring systemów. Omówiliśmy, jak wielkie znaczenie ma stabilność działania strony czy aplikacji i jak monitoring może zapobiec katastrofom takim jak awaria w kluczowym momencie sprzedażowym. Jeżeli prowadzisz sklep internetowy, stronę firmową i masz tam chociaż formularz kontaktowy, przez który wpadają leady, czy masz jakąś aplikację webową, to monitoring nie jest czymś, co można zignorować. I po tym odcinku powinieneś bądź powinnaś zastanowić się, które systemy są najważniejsze dla twojej firmy, jakie metryki odzwierciedlają, że biznes działa tak, jak powinien i które metryki wpływają na to, że potencjalni klienci lepiej konwertują. I w tych miejscach, na które te metryki wpływają, warto wprowadzić właśnie monitoring. Gorąco zachęcam Cię do sprawdzenia, czy obecnie w Twojej firmie to monitorowanie się jakkolwiek odbywa. Upewnij się, że masz plan działania w przypadku problemów. Jeśli nie, to zastanów się, dlaczego tak jest i czy Twój biznes jest gotowy na to, aby ponieść konsekwencje nagłej awarii. Jeżeli masz pytania dotyczące kwestii, które poruszyliśmy w dzisiejszym odcinku lub chciałbyś bądź chciałabyś doprecyzować pewne rzeczy, napisz do mnie. Chętnie pomogę zweryfikować, czy monitoring Twoich systemów obejmuje kluczowe kwestie, najważniejsze dla Twojego przedsiębiorstwa. Umów się na bezpłatną konsultację, podczas której omówimy, jak to powinno działać w kontekście Twojego konkretnego biznesu. Jeżeli temat monitoringu Cię zainteresował i chciałbyś bądź chciałabyś dowiedzieć się więcej o naszym narzędziu, o tym web monitorze, to zostawiam kontakt do siebie w opisie do tego odcinka i skontaktuj się proszę, abyśmy przegadali temat i uruchomili okres próbny tej aplikacji dla Twojej firmy w ramach zamkniętej grupy testerów. Jeżeli masz natomiast pomysł na kolejny temat, który chciałbyś bądź chciałabyś usłyszeć w naszym podcaście, koniecznie daj mi znać. Podziel się swoimi przemyśleniami, bo to Twoje sugestie pomagają nam tworzyć treści, które najlepiej odpowiadają na Wasze potrzeby.
W przyszłym tygodniu temat już będzie nieco inny niż dotychczas, jeżeli chodzi o podcast, bo no w końcu nazwa tego podcastu to I T i Biznes, więc pogadamy sobie trochę o tym biznesie, a dokładnie to o networkingu w biznesie. Także jeśli jesteś zaciekawiony bądź zaciekawiona tym tematem, to słyszymy się standardowo we wtorek. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Dzięki i do usłyszenia. Cześć!